Witajcie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mam nadzieję, że będzie on dla nas wszystkich obfitował w wiele udanych inwestycji nieruchomościowych. Dzisiaj cofniemy się nieco w przeszłość i podsumujemy sobie najważniejsze zmiany, jakie zaszły na rynku nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i jakie to może mieć przełożenie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ja nazywam się Łukasz Molek i na co dzień zajmuję się budowaniem portfeli nieruchomości na wynajem oraz zarządzaniem najmem, a tymczasem zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. Zaczynamy! Pierwszy kwartał minionego roku był dla rynku nieruchomości czasem zmiany, ponieważ zaczęli na rynek wracać klienci kupujący, nawet w obliczu wciąż trudnej sytuacji ekonomiczno-gospodarczej w naszym kraju. Pod koniec marca poszukujących lokali na sprzedaż było już o szesnaście procent więcej niż w lutym oraz aż o siedemdziesiąt procent więcej niż w analogicznym okresie rok wcześniej. Niezależnie od zawirowań, jakie są na rynku nieruchomości, Polacy są wciąż narodem, w którym kult posiadania własnego mieszkania jest najważniejszy, w odróżnieniu od krajów zachodnich, gdzie ponad połowa osób wynajmuje nieruchomości. Pod koniec kwietnia weszły w życie nowe przepisy zmuszające właścicieli mieszkań czy domów jednorodzinnych, którzy chcą sprzedać lub wynająć swoją nieruchomość, do uzyskania świadectwa charakterystyki energetycznej dla danej nieruchomości. Po co to komu? Nie wiem i pewnie nikt nie wie. Ale jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze. Dla właścicieli nieruchomości taki certyfikat to koszt często niemały, bo od kilkuset do, do nawet tysiąca złotych, a dla kupujących oraz najemców kompletnie nic nie warty papierek, bo jeżeli ktoś z Was miał taki dokument w rękach, to wie, że ciężko cokolwiek z niego wywnioskować. Data ważności takiego certyfikatu to dziesięć lat, a jeżeli ktoś z Was nie będzie go miał, to grozi Wam kara do pięciu tysięcy złotych. Dużo ciekawiej zrobiło się w lipcu, bo rynek rozpędził się na dobre za sprawą startu nowego rządowego programu, jakim był Bezpieczny Kredyt dwa procent. Miał on na celu wesprzeć młode osoby w zakupie swojej pierwszej nieruchomości. Wprowadzenie nowych kredytów miało zwiększyć dostępność tych mieszkań dla osób o niższych dochodach, które wcześniej mogły mieć problemy z uzyskaniem kredytu. Dzięki temu programowi można było nabyć nieruchomość za maksymalnie siedemset tysięcy złotych w przypadku singli, natomiast w przypadku małżeństw było to sto tysięcy złotych więcej. Myślę, że to całkiem przyjemna kwota, za którą spokojnie można kupić nieruchomość nawet na rynku pierwotnym w największych miastach wojewódzkich. Dodatkowo, jakby tego było mało, rządzący wymyślili, że program Bezpieczny Kredyt można połączyć z programem Mieszkanie bez wkładu.
Dzięki czemu osoby, które nie miały zaoszczędzonego żadnego kapitału, mogły nabyć nieruchomość. W pewnym momencie dochodziło do tak absurdalnych sytuacji, w których osoby chcące kupić własne mieszkanie nie miały pieniędzy, żeby wpłacić właścicielowi zadatek na poczet zakupu. Jak łatwo można się domyślić, było to mocne napędzenie sprzedaży i przez pierwsze półtora tygodnia programu w siedmiu największych miastach w Polsce sprzedaż była na poziomie, jakim rok wcześniej w ciągu całego miesiąca. A jak wiadomo, popyt zawsze napędza ceny, więc te zaczęły szybko rosnąć. Następnie rządzący wprowadzili ustawę o zakazie cesji umów, która ma przeciwdziałać spekulantom na rynku nieruchomości. Zmiana ta wprowadza zakaz cesji umowy rezerwacyjnej, chyba że na rzecz osób najbliższych, czyli takich, które są zaliczane do pierwszej albo drugiej grupy podatkowej, oraz ogranicza możliwość cesji umowy deweloperskiej. Warto wspomnieć, że powyższe zmiany dotyczą tylko umów zawieranych na bazie nowej ustawy deweloperskiej, a umowy zawarte na podstawie poprzedniej ustawy nie podlegają tym ograniczeniom. Dodatkowo ustawa obejmuje jedynie osoby fizyczne. Pod koniec okresu wakacyjnego także nie było nudy, bo mieliśmy zmiany w podatku P C C. Dotychczas osoby dokonujące zakupu mieszkania lub domu na rynku wtórnym były zobowiązane do płacenia podatku od czynności cywilnoprawnych, czyli tak zwanego podatku P C C, który wynosił dwa procent od wartości transakcji. Jednak nowy rząd wprowadził dwie nowe poprawki, które wpłynęły na zmiany w tym zakresie. Zgodnie z nowelizacją osoby kupujące swoje pierwsze mieszkanie nie muszą już płacić podatku P C C, niezależnie czy ta transakcja jest na rynku pierwotnym czy na rynku wtórnym. Natomiast ten sam akt prawny nakłada sześcioprocentowy podatek P C C na osoby fizyczne lub podmioty gospodarcze, które kupują na jednej nieruchomości gruntowej, i tutaj ważne, żeby nie mylić tego z jedną inwestycją, więcej niż pięć lokali. Podatek trzeba będzie zapłacić od szóstego i każdego kolejnego mieszkania, a będzie on obejmował zarówno rynek wtórny, jak i pierwotny. Powyższa zmiana prawdopodobnie wpłynie na pewne ograniczenia zakupu przez fundusze inwestycyjne, natomiast raczej niewiele zmieni dla osób kupujących w celach spekulacyjnych na mniejszą skalę lub po prostu na wynajem. Warto zaznaczyć, że jedna inwestycja może być realizowana przykładowo na trzech różnych działkach, co daje już możliwość zakupu łącznie piętnastu mieszkań w całej inwestycji, czyli po pięć na każdej działce. Mimo że w lipcu i w sierpniu na rynku kredytów hipotecznych działo się sporo za sprawą kredytu dwa procent, to we wrześniu nieoczekiwanie sporą zmianę dostaliśmy przy standardowych kredytach. Rada Polityki Pieniężnej nieoczekiwanie zdecydowała się na obniżkę aż o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta procentowego i była to pierwsza taka obniżka od maja dwa tysiące dwudziestego. Raczej niewielu spodziewało się aż tak du-, dużej obniżki, był to zapewne zabieg przedwyborczy poprzedniej władzy i on niestety w rezultacie napędził jeszcze bardziej już mocno rozgrzany rynek. Dlatego też w październiku mieliśmy kolejną podwyżkę cen, co w ujęciu rok do roku w niektórych miastach robiło już naprawdę spore wrażenie.
Porównując październik dwa tysiące dwudziestego drugiego, mieszkania w Katowicach podrożały o około dwadzieścia jeden procent, a przeciętny wzrost cen w siedemnastu miastach, które, które były poddane temu badaniu, to było jedenaście procent rok do roku. Nie może to dziwić, skoro październik był rekordowym miesiącem, jeśli chodzi o kredyty. Udzielono ich ponad dwadzieścia cztery tysiące, czyli najwięcej od dwóch lat, z czego sześćdziesiąt procent to kredyty dwa procent. Polacy na zakup mieszkań pożyczyli prawie dziesięć miliardów złotych, czyli o trzysta sześćdziesiąt procent więcej niż równo rok wcześniej. Mimo tak dużych wzrostów cen w Katowicach i tak są one jednymi z najtańszych miast w Polsce. A cała aglomeracja śląska jest bardzo dobrym miastem do inwestowania, które przyciąga wielu inwestorów z większych miast, jak chociażby Kraków, Warszawa czy Wrocław. W listopadzie Waldemar Buda podpisał rozporządzenie szumnie oznaczone jako Stop Patodeweloperce, w którym określono warunki techniczne, jakim powinny odpowiadać nowe budynki oraz ich usytuowanie. Co konkretnie zmieniają te przepisy? Między innymi zwiększają odległość budynku mieszkalnego od granicy działki, a także nakazują minim-, minimalne powierzchnie lokali usługowych oraz obowiązek wspólnych przestrzeni dla mieszkańców, e, rowerowni, wózkowni, czy jak zwał, jak zwał. Ówczesny minister przyznał, że przepisy mają wejść w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, tak żeby nie zaskakiwać firm, które mają w toku swoje projekty budowlane, a wybiegając już nieco w przyszłość, patrząc na to, że grunty cały czas drożeją, a przez zmiany wprowadzone przez rząd można będzie wybudować mniej metrów kwadratowych czy lokali usługowych na danej powierzchni, więc siłą rzeczy deweloper, żeby to odrobić, będzie musiał podnieść cenę za metr kwadratowy. Mimo iż z końcem roku wyczerpał się budżet na program Bezpieczny Kredyt dwa procent, przez co wielu przewiduje zastój na rynku, to nowy rząd zdążył już obiecać dwudziest-, dokładnie dwudziestego ósmego grudnia nowy program. Jeszcze nie wiadomo, w jakiej formie ma to być ogłoszone na początku tego roku, który ma również pomóc w zakupie pierwszego mieszkania. Przecież nie będzie to dwa, kredyt dwa procent, natomiast będzie to w innej formie. Jak te wszystkie wydarzenia wpłyną na rynek nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i jakie czekają nas perspektywy? Osobiście nie liczyłbym, że ceny będą stały w miejscu, a już na pewno nie liczyłbym, że ceny będą spadały. Zarówno program kredytowy, jak i wzrost minimalnych wynagrodzeń raczej wskazują na podwyżki cen. Duży wpływ na popyt będą oczywiście miały decyzje Rady Polityki Pieniężnej co do stóp procentowych, natomiast i tak bez ich obniżenia deweloperzy ciągle mają problem z dostępnością gruntów, co po prostu hamuje wzrost podaży nowych mieszkań. W ostatnich kilkunastu miesiącach prawie zawsze sprzedaż była wyższa od liczby mieszkań, które zostały wprowadzone do oferty.
Podczas debaty zorganizowanej przez portal Nieruchomości Online w ramach dziesiątego Kongresu Przedsiębiorczości w Krakowie doktor Waldemar Rogowski, profesor S G H i główny analityk Biura Informacji Kredytowej, przewidywał, że nominalny wzrost cen w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniesie od dziesięciu do piętnastu procent. Jeśli natomiast chodzi o to, jakie typy mieszkań będą popularne w obecnym roku, to z badań Archicomu wynika, że osiemdziesiąt dwa procent ankietowanych nie wyobraża sobie życia w mieszkaniu bez balkonu lub tarasu, które dodatkowo powinny być na tyle obszerne, aby umożliwić zaaranżowanie przestrzeni do wypoczynku w gronie najbliższych. Charakterystycznym dla czasu pandemicznego wyzwaniem, z którym zmagała się większość z nas, była konieczność reorganizacji przestrzeni mieszkalnej pod kątem nowych potrzeb domowników. Mieszkanie musiało łączyć w sobie miejsce do efektywnej pracy dla dorosłych, którzy mieli homestaging, do nauki zdalnej, do spędzania czasu wolnego, a niejednokrotnie również do aktywności fizycznej. W związku z tym najważniejszą cechą mieszkań stała się jego funkcjonalność i elastyczność aranżacyjna. Polska i tak nadal jest w ogonie europejskim, jeżeli chodzi o metry kwadratowe przypadające na każdą osobę. Daj znać w komentarzu, jakie są Twoje przewidywania na przyszłość rynku nieruchomości, a jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i dołącz do mojego newslettera, żeby być na bieżąco z najnowszymi informacjami. Link do zapisu znajdziesz w opisie. Do zobaczenia.